Czy wiesz, że twój mózg nie został zaprojektowany po to, żebyś był szczęśliwy? On ma jedno główne zadanie – utrzymać cię przy życiu. A żeby to zrobić, wyposażył się w kilka wbudowanych filtrów, takich jak negatywne nastawienie, czyli tendencja do zauważania zagrożeń i złych wiadomości znacznie szybciej i bardziej niż dobrych. To dlatego możesz mieć wrażenie, że świat ciągle się pogarsza, nawet jeśli obiektywnie nie jest tak źle. Ten filtr zniekształca twoją uwagę, pamięć i emocje i może napędzać depresję, lęk oraz sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość. Ale dobra wiadomość jest taka, można nauczyć się to zauważać i przerywać ten schemat. Zaraz ci to pokażę na przykładzie. Obejrzyj ten krótki filmik, aby to zrozumieć.
Test spostrzegawczości.
I got the ball. I felt so
Ile razy sobie podadzą piłkę osoby w zespole w kolorze białym?
run and jump, run and jump, pass and shoot. Basketball is what I do. Basketball, I love the game. Every day it's not the same. Dribble fast, shoot so high. Feel the joy, give it a try.
Trzynaście razy. A czy widziałeś czarnego misia Moonwalking?
The team is strong. We play as one. We play hard, we have fun. Hear the crunch, feel the sound.
Jest tak łatwo przegapić coś, czego nie szukasz.
We keep.
Mózg przetwarza tysiące bodźców naraz, ale wybiera tylko kilka. Na przykład, teraz skupiasz się na mnie, ale co się stanie, jeśli skierujesz uwagę na swój oddech? A teraz na to, jak czujesz koszulkę na twoim ciele, na dźwięki wokół albo światło w twoim pokoju. To, te rzeczy cały czas tam były, ale nie były w twoim polu uwagi. To pokazuje, że uwaga jest selektywna i to, na czym się koncentrujesz, wpływa na to, jak się czujesz i jak myślisz.
Dosłownie, im częściej zauważasz coś negatywnego, tym więcej takich połączeń tworzy się w twoim mózgu. A zróbmy test. Patrz na ten obrazek. Co widzisz? A teraz spójrz na drugi. Co teraz zauważasz najpierw? Dla większości ludzi to właśnie pająk przykuwa uwagę, nawet jeśli kwiaty są jaśniejsze i bardziej kolorowe. Dlaczego? Bo mózg filtruje informacje przez pryzmat zagrożenia. To tak zwane negatywne nastawienie, mechanizm ewolucyjny, który kiedyś ratował życie naszym przodkom, ale dziś może sprawiać, że czujemy się, jakby cały świat był niebezpieczny. Znasz to? Wszyscy są niemili, nikt mnie nie lubi, świat schodzi na psy, albo sto pozytywnych komentarzy pod filmem i tylko jeden złośliwy. Który zapamiętasz? Media doskonale znają ten mechanizm, dlatego zarabiają na strachu. Tytuły typu katastrofa w jednym mieście klikają się lepiej niż wszystko w porządku w dziesięciu tysięcy miast. Ale to też wzmacnia twój i wielu innych osób lęk i depresję. Ten filtr wpływa też na relacje, decyzje, a nawet twoją pamięć. Jeśli w dzieciństwie ktoś był krytyczny lub nieprzewidywalny, mogłeś nauczyć się skupiać tylko na negatywnych zachowaniach, żeby się chronić. Tylko że dziś ten filtr ci nie służy. On nie chroni, on izoluje i rani. A więc co możesz zrobić? Po pierwsze, naucz się rozpoznawać swoje schematy. Z zewnątrz to łatwiej zauważyć. Poproś o feedback bliską osobę albo terapeutę, kiedy ten filtr się uruchamia, w jakich sytuacjach. Po drugie, zrób detoks od negatywnych źródeł, źródeł informacji, wiadomości, social, social mediów, osób, które zarażają strachem. Po trzecie, stosuj dyfuzję poznawczą. Gdy pojawi się myśl, wszystko jest do bani, powiedz, dzięki umyśle, że próbujesz mnie chronić, ale może warto spojrzeć też na coś innego. Po czwarte, kwestionuj swoje myśli.
Czy skupiam się tylko na tym, co złe? Czy są jakieś pozytywne fakty, które pomijam? I wreszcie praktykuj wdzięczność. Każdego wieczoru zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Szukaj dobra, a twój mózg zacznie je zauważać coraz częściej. Bo tak działa neuroplastyczność. To, na czym się skupiasz, wzmacniasz. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest super. Chodzi o to, żeby widzieć świat bardziej obiektywnie. Z jego trudnościami, ale z jego dobrem, miłością, nadzieją. To jeden z wielu sposobów na przerwanie cyklu lęku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. To był dzień szesnasty z mojego kursu Jak przerwać cykl lęku w trzydzieści dni. Pa, pa!